Okej, jako że jest to koncert e, Wrocław for Freedom, to chciałbym zapytać panów, czy pamiętają panowie, co robili czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku?
Wstałem rano, wyprowadziłem psa. Pies był rudy, kundel. Moje życie się zmieniło na tyle, że teraz mam rudego, ale rasowego.
Ja grałem w piłkę z kolegami rano, albo uczyłem się czegoś, nie pamiętam.
Pan Grzegorz?
Jak wróciłem do domu, to mama mi powiedziała, że nie ma komunizmu, jest fajnie. Więc trochę w zasadzie...
To ty jesteś syn tej?
Nie, ale to nie. Mama mi powiedziała, że Szczepkowska powiedziała, więc dowiedziałem się jakby trochę po nie w czasie. Przespałem odzyskanie niepodległości.
A czy jednym zdaniem panowie mogliby podsumować te dwadzieścia lat?
W międzyczasie miałem kilka udanych związków z kobietami. I kilka nieudanych.
Ogólniej teraz coś.
Ogólnie. Najlepiej mi się ży żyło.
Za komuny? Za którego rządu? Za Mazowieckiego?
No właśnie myślę. Za Suchockiej mi się najlepiej żyło, bo wtedy spłodziłem dziecko. I byłem zadowolony z tych rządów, bo spłodziłem dziecko.
Ja dwadzieścia lat, no to w sumie drugie.
Coś pan doda?
Zespół nasz ma tylko siedemnaście właśnie.
W sumie gdyby nie czwartego czerwca, to pewnie byśmy... No więc nie, są plusy na pewno, no bo żyjemy.
No byśmy grali, grali o wiele lepszą muzykę.
Żyjemy, to jest plus, na razie przynajmniej jeszcze. A trudno powiedzieć, bo tak po jednym słowem podsumować dwadzieścia lat, kiedy wydarzyło się tyle ciekawych rzeczy. Cieszę się, że nie ma komunizmu, ale jest socjalizm. W zasadzie to też był socjalizm, więc w zasadzie z perspektywy społecznej niewiele się zmieniło.
U nas w Krakowie to nadal komunizm jest, bo prezydentem miasta jest komunista.
Czy socjalizm? Jakby no, dużo się zmieniło, ale w planie osobistym tak, natomiast w planie społecznym, poza tym, że się starsi, nie ma już fajnych artykułów spożywczych, które były zaraz po odzyskaniu niepodległości, są inne, nie ma wody ptyś, znaczy napoju gazowanego.
Ludzie trochę starsi się zrobili.
Są też minusy w większym sensie.
Papierosy są dużo gorsze, za komunizmu papierosy były ciekawe.
Były, no był Peweks. Ja uważam, że likwidacja Pe- o tego nie mogę wybaczyć Mazowieckiemu i tym wszystkim opozycjonistom, bo zlikwidowali Peweks, a Peweksie były naprawdę atrakcyjne artykuły. I przez to teraz się to wszystko tak zwyrodniało, zglobalizowało i... A,
Ale ogólnie jesteśmy zadowoleni.
ale tak, jest.
Super.
Żyjemy w wolnym kraju, przynajmniej na razie, chyba jest taki trochę wolny. Margines wolności się kurczy, ale to w ogóle na całym świecie jest tak, że jednostka, obywatel się coraz mniej liczy, ale
Póki wolno palić publicznie, jest dobrze.
i wolno wysłać kartki na Boże Narodzenie też jest dobrze.
Okej, a czy
I można śpiewać kolędy, więc cicha noc, cicha noc możemy zaśpiewać.